Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie z serii Pokemon LeafGreen. Ostatnio kończyliśmy grę w tym oto miejscu. No i w sumie miałem iść między odcinkami na kolejne piętra, ale cóż, <laughs> nie poszedłem. Ale w każdym razie mamy tutaj windę i troszeczkę zaoszczędzimy sobie czasu, chyba. Dobra, zobaczmy piętro czwarte. Od piętra czwartego zaczynam otwierać te wszystkie pozamykane drzwi. Więc jak tylko się przejdziemy, zobaczymy. Tak, tu już chyba jest wszystko otwarte. Zerkniemy jeszcze na piętro piąte, bo tutaj nie mam pewności, czy wszystko jest takie jasne i otwarte. No właśnie nie jest. Teraz dobra, tu tego, okej. Bo tu w sumie był ten klucz tak naprawdę. Już od piętra szóstego wszystko powinno być pootwierane. Dlaczego tutaj mnie tak zastanawia nie jest? No i mam jeszcze proteinę, która doda nam ataku, a w kwieciu coś się kryje? Nie, ale tu mam jeszcze... Ach, ci bandyci przejęli budynek. Ich szef powiedział, że szukają silnego Pokemona. Mam nadzieję, że nasz prezes uniknie kłopotów. No, się okaże. Dobra, więc tak, mamy piętro szóste, tu też chyba wszystko pootwierane. A tak, dobra. No to teraz pobawmy się w teleporty. Zobaczmy, gdzie wyniesie nas ten. Wyniósł nas na piętro czwarte, no super. Dobra, zobaczmy, gdzie wyniesie nas ten. Na piętro dziesiąte, to chyba nie jest dobre piętro. Zobaczmy, gdzie przejdziemy tutaj. Piętro czwarte z powrotem. Dobra, czyli to nie był dobry teleport. No to zerknijmy na ten. To teraz będziemy musieli użyć teleportów, żeby dostać się do miejsca, z którego będziemy mogli przejść sobie dalej. A, dobra, tu chyba też już byłem. A, <laughs> cały czas krążę w tym samym miejscu. Dobra. To nie było dobre piętro w takim razie. Dobra. Zerknijmy z niższego piętra, gdzie się dojdzie. Ja dokładnie nie pamiętam, jak te teleporty tam działały. Piętro szóste, to znowu się wróciłem. Dobra. Wróćmy się, no tak, troszeczkę się pomęczymy z tymi teleportami, ale... Tylko troszeczkę. Dobra, gdzie wyniesie nas ten? O, piętro ósme. To już jest dobre piętro. Teraz trzeba będzie pójść tu. Albo i nie. Albo i tu. Dobra, metodą prób i błędów, jak zwykle. Dobra, tutaj chyba też nie. A tu coś jest? Nie, tu nie ma. Dobra, zobaczmy z dziewiątki, czy mnie jakiś teleport tutaj dobry spotka. Ten mnie gdzie wyniesie? Na piętro piąte.
Ten mnie gdzie wyniesie? Na piętro trzecie. Chyba też nie za dobrze. A ten mnie gdzie wyniesie? O! Na piętro siódme! Czyli w dobre miejsce! Jest on! Jest Gary! To tak było, Oskar! <laughs> Myślałem, że padnę z nudów, czekając tu na ciebie. No cóż, troszeczkę spowolniłem Team Rocket. Ale teraz... Ale to w sumie nie jest mój interes. Widziałem cię w Saffron, więc zostawiłem to dla ciebie. To jasne. Pewnie dostał od szefa i będzie teraz zgrywał ważniaka. Dobra, w każdym razie tak. Gary chce wyrzuca do walki Pidgeotto i Pidgeot jest nowym Pokemonem, jest to wyższa forma Pidgeotto. Więc Aurora Beam będzie w sam raz na niego. Jest nawet szybszy niż wasz Vaporeon, co do końca mnie nie cieszy, ale zabrał mi trochę HP. Ale dobra, w każdym razie tak, Aurora Beam czy załatwi to sprawę? No Pidgeot jest dosyć wytrzymały, trzeba przyznać. Więc jak sami widzicie, nieźle to przetrzymał. Kolejny Wing Attack, który zabiera mi dosyć sporo jak na moje statystyki defensywne i ilość HP. Wzmocnił się nieźle od naszego ostatniego spotkania. Dobra, pokonaliśmy Pidgeota. Ile 300 punktów expa. No i kolejnym Pokemonem będzie Exeggcute. W sumie chyba nasz Charizard nie jest poziom w plecy. A to może być ten do walki Exeggcute. Hero. No Exeggcute będzie dobry, bo to jest Pokemon trawiasto-psychiczny, a jakże. No to Drill Peck! No dobra, więc pokonaliśmy drugiego Pokemona, Gary'ego. Także teraz będzie czekać na nas trzeci Pokemon, którym jest Alakazam. Ho, ho, ho. Alakazam jest wyższą formą Kadabry. Jest to bardzo silny, wręcz nawet śmiałbym stwierdzić, że potężny Pokemon psychiczny, którego najlepiej było uwalić od razu właśnie. Jest dosyć szybki i dobry spec ataku, a natomiast bardzo cienki w defie. No i kolejnym Pokemonem jest Growlithe. No z Growlithe'em też sobie poradzę. No tak, Intimidate, no to może nie od razu. Także Drill Peck, 38 poziom, dosyć wysoko mierzy Gary. Oh, Flame Wheel. No taki średniej siła atak ognisty, 60 chyba ma siłę, ale jako krytyk przywalił całkiem mocno. Co wcale mnie nie cieszy. Dobra, pokonaliśmy Growlithe'a, no i ostatni Pokemon Gary'ego to Blastoise. Ostatnia już forma właśnie Squirtla, którego sobie wybrał na początku. No i <laughs> Blastoise ma aż poziom 40. No i używa Protect. Ach. Obronił się przed moim Drill Peckiem. Ale przed drugim już się nie wybroni. Dobra, Drill Peck, no Blastoise jest dosyć dobry w defie, używa nas aż w Water Guna. Niesamowite! Dobra, używa Protecta po raz kolejny. Nie denerwuj mnie!
Dobra. W sumie nie wiem, czy Blastoise potrafi coś jeszcze prócz atakujących ataków, prócz tego Water Guna. No pewnie jeszcze Bite na Skull Bash to jest chyba trochę za szybko. Czy jeszcze może Withdraw zna. Czy znaliśmy już 4 ataki tego Blastoise'a. Tylko ciekawe, czy Gary leczy swoje Pokemony. Zaraz się przekonamy. Ale chyba nie. Dobra, kolejny Water Gun. O ile nie będzie krytyczny, to powinien być... Okej. Dobra. Przeceniłem moją Fearow. Oj, biedna ona, biedna. Dobra, Bite. No i po Blastoise'ie. Tak jest, Blastoise jest bardzo silny i do... Czy bardzo silny? No może aż takie mocno nie jest, ale przynajmniej wytrzymały wodny Pokémon. Aż człowieku, więc jesteś gotowy do walki z szefem Rocketsów. Albo stary raczej. A, nieźle, Oskar. W każdym razie ja ruszam dalej. Uzupełniając mój Pokédex, szukam silnych Pokemonów, które ewoluują. Czyż nie jestem w tym geniuszem? Albo dobra. W każdym razie idę pokonać Ligę Pokemon i zmierzyć się z elitarną czwórką. Stanę się najsilniejszym trenerem na świecie. No cóż, Oskar, życzę szczęścia. <laughs> Nie obijaj się. Nara. No i Gary sobie poszedł. No i tak, warto zagadać do tego gościa. O, cześć. Ty nie jesteś Team Rocket. Ale przyszedłeś nas uratować. Ach, dzięki. Chciałbym, żebyś miał tego Pokemona za ocalenie nas. Tutaj dostaliśmy Laprasa. Czy chcę dać ksywkę Laprasowi? Nie. To Lapras jest to bardzo mądry Pokemon. Trzymaliśmy go w naszym laboratorium, ale chyba lepiej będzie mu z tobą. Myślę, że będziesz dobrym trenerem dla Laprasa. To też bardzo dobry pływak. Będzie mógł cię pływać po wodzie. No właśnie, dostaliśmy nowego Pokemona, jakim jest właśnie Lapras, który kryje się gdzieś na końcu tutaj Pokédexu. To któryś tam numer ma. O, jest i on. Lapras, Pokemon wodno-lodowy. Jest to Pokemon transportowy. W każdym razie można na nim pływać. Taki troszeczkę wzorowany pewnie na potworze z Loch Ness. W każdym razie jest to Pokemon, który ma... Aha, został... Po prostu polowano na niego, co grozi mu wyginięcie. Może transportować ludzi na swoich plecach. Bardzo fajny Pokemon. I właśnie pierwszy chyba nasz lodowy. Dobra, kiedy przejdziemy tutaj, trafimy na piętro 11 i stąd będziemy mieli możliwość pokonania kolejnego z Team Rocket. Stój! Nie waż się ruszyć!
Bo co? Wyślesz przeciwko mnie swojego Cubona? Rzuci mnie kością? I raczej nic poza tym. Dobra, więc robimy Cubonie. W sumie naszą firmę można było ożywić. Chociaż czy ja wiem, czy się opłaca. To już jest praktycznie przedostatnia walka dzisiejszego odcinka. No i tak, kolejny Pokemon jest Marowak. To jest wyższa forma Cubona. Mieliśmy okazję zobaczyć matkę Marowaka, której nie mogłem złapać. Cóż za szkoda, dobra. Tutaj wyższy kaliber Surf. Zarówno ataki lodowe, jak i wodne są dobre naziemne. No i ostatni Pokemon to Drowzee. W sumie chyba Vaporeon będzie tak naprawdę najlepszym wyborem do walki z szefem Rocketsów, czyli Giovannim, który czeka na nas przed nami. O, o, o. Nie trafił. Jedno szczęście. Ale Bite był za mało, za słaby. I to na Drowziego, na Hypno to jeszcze zrozumiałem, na Drowziego. Nie, proszę. Ty mnie nie proś, tylko mnie przepuść. Dobra, w każdym razie tak. Tu, tu, tu. Gdzie? Tam gdzieś. W którymś z tych kwiatów czai się Revive. O, proszę. Dobra, kiedy otworzymy to przejście? To... A, Oskar, więc znów się spotykamy. Właśnie tutaj omawialiśmy ważne sprawy z prezesem. Nie wtrącaj nosa w sprawy dorosłych. Bo i w przeciwnym razie doświadczysz bólu. Coś takiego. Może ci się dostać. A dostaniesz porządne lanie. <laughs> Właśnie, dobra, w każdym razie tak. Szefu Giovanni chce z nami walczyć po raz kolejny, do walki Nidorino. I Vaporeon. Troszeczkę zmienia składy tym razem. To Surf. Czy Surf starczy na Nidorino? A jakże? Dobra, więc tak, kolejny punkt expa. Kolejny Pokemon to Nidoqueen. Zostajemy przy Vaporeon, bo nasz Surf będzie super efektywny. Nidoqueen szybsza od naszego Pokemona? Więc wygląda na to, że Vaporeon ma zatrważająco niską statystykę szybkości. Uch, jeszcze żyje! Skubana! Dobra, Poison Sting, cios krytyczny. I ja, że krytyk to jeszcze mnie otruł. Jak ja to lubię! Dobra. Pokonamy kolejnego Pokemona. No i teraz 1700 punktów expa. Ładnie. Nie popatrzyłem za bardzo na spina. No i kolejny Pokemon będzie Kangaskhan. Na Kangaskhana to ja wyślę naszą Nidoqueen. Ze względu, że mamy nasz nowy atak, który jest super mocny i będzie super efektywny na normalnym Pokemonie. Żegnam cię, Kangaskhan. Super Power!
I... Nie załamujcie mnie! Dlaczego moje Pokemon są takie cienkie? Vaporeon taka wolna, Nidoqueen taka słaba w ataku. I wow, Rage, <laughs> które jeszcze to odkryło. Okej. No to w takim razie Bite powinien załatwić sprawę. Spec ataku mi obniżyło. Bynajmniej. No i ostatnim Pokemonem Giovanniego będzie Rhyhorn. O tyle dobrze, że nie Rhydon. W sumie Rhyhorn, czy może mi coś zrobić? Nic szczególnego, bo ziemnych ataków jako ten... Tak przynajmniej na razie ten Pokemon raczej znać nie będzie, ale zna Rock Blast, a ja ma tylko obniżoną defensywę, więc coś mi to weźmie. W sumie Rock Blast jest dosyć ciekawym atakiem typu kamiennego, nowym w sumie nie mieliśmy chyba go okazji zobaczyć. Uderza od 2 do 5 razy, rzuca kamieniem w nas przeciwnik. No i Fury Attack, otruj się. O tak, przy pierwszym razie. No to oszczędzi nam to jednego ataku. Cóż, Giovanni sprawia mniej kłopotów niż Gary. W sumie Gary był mocniejszy od Giovanniego, muszę przyznać. Znaczy mocniejszy, no miał lepsze Pokemon w stanie. Levelowo to może nie do końca mocniejszy. No, najmocniejszy Pokemon Gary'ego miał poziom 40, tutaj mieliśmy 43 chyba. Ach, znów przegrałem. I 4000, bo dlaczego nie wysłałem do walki Gengara? Niech to! Zrujnowałeś nasze plany co do Silph. Ale Team Rocket nigdy nie padnie. Oskar nie zapomina o tym, że <laughs> wszystkie Pokemony są dla Teamu Rocket. Teraz muszę iść, ale powrócę. No i pokonaliśmy właśnie Giovanniego, nasz biedny Vaporeon jest otruty. Och, dobry chłopcze, dziękuję za uratowanie Silph. Nigdy ci nie zapomnę tego, że uratowałeś nas w tej trudnej chwili. W ramach podziękowania mam coś dla ciebie. Dlatego, że jestem bogaty, mogę ci dać wszystko. Weź go. I dostaliśmy Master Balla! Tego nigdzie tego nie dostaniesz. To jest nasz sekretny prototyp Master Balla. Złapie ci każdego Pokemona bez obaw, że się uwolni. Tylko musisz go użyć mądrze. Wiadomo, bo mamy tylko jednego. Sekretarka, dziękuję za uratowanie nas wszystkich. Razem z prezentem mamy wobec siebie dług wdzięczności. No okej, w każdym razie tak, dostaliśmy sowite wynagrodzenie i mamy, prawda, Master Balla, który bez problemu złapie każdziusieńkiego Pokemona. To jest naprawdę czymś wspaniałym, ale dobra. Znaleźliśmy tutaj gdzieś Escape Rope zapewne i nie zawaham się ich użyć. A gdzie tu one są?
Ej, Escape Rope'y! Kurde. Tu są, dobra, 5. No już żeśmy Escape Rope'a, który sprawił, że wynieśliśmy się stąd w mgnieniu oka i teraz możemy się udać do centrum Pokemon, zobaczyć naszego nowego stworka, jakim jest Lapras i przy okazji wyleczyć się, bo moi Pokémon niestety nie mają się najlepiej. Vaporeona mi odkrył skubany Giovanni. Poison Stingiem, który ma tam chyba 20%, może albo i nie. Kryt, zatrucie, to było coś. Uff, zdenerwował mnie. Dobra, w każdym razie tak, mamy 15 minut czasu nagraniowego, więc może sobie wrzucimy chwilę jako pierwszą. No i zerknijmy w nasze boksy, cóż my tu mamy. Move. I jest. Hitmonleego widzieliśmy, ale nie widzieliśmy Laprasa. To w sumie Lapras, samiczka. Natura Quiet nie jest źle. Tak, Pokemon wodolodowy, tak jak żeśmy widzieli wcześniej, ma umiejętność Water Absorb, która zamienia wodę w HP, czy jak dostanie wodą atakiem, podobnie jak nasz Vaporeon, to samiec, to dostanie jej się HP. No i tak, najlepsze statystyki to oczywiście Spec Def i Spec Attack. To ciekawy ruch jak Mist, który roztacza taką mgiełkę, co sprawia, że nie można obniżyć mu żadnej statystyki przez 5 tur. Walka 2 na 2 to działa na wszystkich Pokemon, na obu Pokemonach naszych. Ciekawe dosyć. Body Slam to dosyć taki no, średnio silny atak normalny, który jeszcze może sparaliżować. Całkiem spore szanse nawet na to są. Mamy Confuse Ray, którego znamy. No i Perish Song to jest nowy ruch. Pokemon przez... No, to jest taka jakby pieśń, która działa przez 3 tury i po 3 turach, jeżeli minie odliczanie, załatwia to wszystkie Pokemony, które tej pieśni usłyszały. Ciekawe. Ale na przykład jeżeli zmienimy Pokemona, to wtedy ta pieśń przestaje działać. Dosyć ciekawe zastosowanie ma ta pieśń w Pokemon Colosseum. Ale o tym może powiem. Dobra, w każdym razie tak, w dzisiejszym filmie serii Pokemon LeafGreen to chyba będzie wszystko, bo cóż, pokonaliśmy członków Team'u Rocket ze Silph Corporation, pokonaliśmy Giovanniego, nawet samego Gary'ego spotkaliśmy. To cóż, więc to będzie wszystko w dzisiejszym filmie serii Pokemon LeafGreen. Ja z wami się do usłyszenia w kolejnym filmie, w którym chyba podejmiemy wyzwanie kolejnego gymu. Tak jest, lecimy szybko dosyć z tymi gymami. No i właśnie to będzie gym w tym mieście. Także cóż, do usłyszenia w kolejnym filmie. To cześć!